Cześć kochani, mamy piątek, jest godzina dwunasta. Rozpoczynam tego vloga e, po pracy i mm, chciałabym Wam teraz opowiedzieć o książce, którą czytałam przez ostatnie dni i która niezwykle mi się podobała. Uwielbiam taki styl pisania, gdzie my czujemy, że mm, z czasem zwiążemy się z bohaterami, że po prostu ich życie będzie miało dla nas znaczenie, ich losy będą miały dla nas znaczenie, że będziemy przeżywać każdy ich krok. I taką książką jest bez dwóch zdań Przystań lepszego jutra Moniki Rutki. To jest moje pierwsze spotkanie z autorką i na pewno nie ostatnie, tym bardziej, przepraszam, Sender, tym bardziej, że jest to tom pierwszy i w sierpniu widziałam na Lubimy Czytać, że będzie wydany tom drugi. I to skończyło się w taki sposób, że chciałabym natychmiast mieć kontynuację przy sobie, żeby z, ta, z tymi emocjami wejść w drugą część, natomiast no muszę jeszcze poczekać. Mamy tutaj Jane, która ma siedemnaście lat, e, która nie ma już rodziców, jej mama zmarła. Została później pod opieką Wandy, jakby przyjaciółki matki. No i jest w momencie życia, kiedy Wanda również odchodzi i zostaje adoptowana przez syna Wandy, czyli Andrew, który ma dwójkę synów, ma żonę i ona wchodzi do rodziny Wellingtonów. Do osiemnastego roku życia musi być pod opieką kogoś dorosłego, więc Andrew ją um, razem z Anną adoptują. Ona tym sposobem zyskuje dwóch przyrodnich braci i przyjaciół jednocześnie Luka, swojego przyrodniego brata.
I ta paczka przyjaciół od razu zagarnia sobie Jane. Jakby widać, że są to dobrzy ludzie, którzy mają serce, którzy są troskliwi, troskliwi, opiekuńczy, dla których Jane nie jest obojętna. I mamy tam Hendersona, chłopaka, z którym ona już kiedyś miała styczność, natomiast no, nie do końca podobało się jej takie chamskie zachowanie tego chłopaka, Haydena Hendersona. Natomiast po tych dwóch latach, tak myślę, tak, dwóch latach poznają się od nowa, chcą po prostu odnowić swoją relację. Ona jest na początku taka bardzo sarkastyczna, bardzo ironiczna, oni gdzieś tam cały czas sobie dogryzają, natomiast widać i czuć w sumie z kart tej książki, że między nimi jest chemia. Jest taka trudna do określenia, ale jednocześnie widać, że tych bohaterów coś do siebie ciągnie. Mamy tutaj taki motyw właśnie przyjaźni, mamy tutaj motywy romantyczne w każdej konfiguracji. Chodzi mi o to, że mamy tutaj trzy pary i to są trzy różne związki. Mamy oczywiście motyw rodziny, mamy tutaj motyw matki i ojca, szczególnie ojca i relacji ojciec-syn. To jak ta relacja z takiej bardzo kiepskiej relacji jest nadzieją na coś dobrego. I myślę, że w tej książce Jane jest takim promykiem dla każdego bohatera. Ona wnosi bardzo dużo słońca, uśmiechu, takiej siły i odwagi dla pozostałych przyjaciół Luka i Jane, że każdy z nas ma prawo żyć swoim życiem. Jest to przepiękna historia, bardzo mi się ona podobała. Gdzieś tam były wątki e, takie troszkę pourywane, gdzie doskwierało mi to momentami, niemniej jednak czuję, że drugi tom jakby domknie tą dylogię Przystani lepszego jutra, bo to będą dwa tomy, więc ten tom drugi zostanie wydany w sierpniu. Ja e, Przystani lepszego jutra daję cztery i pół gwiazdki na pięć. Jestem strasznie ciekawa, jak autorka poprowadzi życie i losy bohaterów w kontynuacji, bo już było tak super, a na końcu to się wszystko tak skiepściło i mam nadzieję, że i tak ta dylogia zakończy się jakimś takim happy endem. Strasznie moc-, bardzo mocno na to liczę. Ode mnie jest to mocna polecajka dla Was, jeśli szukacie takiej komfortowej książki, ale która jednocześnie porusza mm, takie trudne tematy, jak właśnie narkomania, jak uzależnienie od, od używek, jak mm, utrata bliskiej osoby, jak wypadek samochodowy, to dodaję znać, że z tym możecie się tutaj mierzyć, ale summa summarum jest naprawdę przepiękna historia, warta Waszej uwagi. Ode mnie, tak jak mówię, cztery i pół gwiazdki na pięć, bardzo, bardzo polecam i też daję znać, że jest to książka dla osób piętnaście plus.
Bardzo się cieszę, że udało mi się spotkać z twórczością Moniki Rutki, za co bardzo dziękuję wydawnictwu BeYA i wydawnictwu Editio. Co miałam Wam powiedzieć? Dzisiaj z, sobot- z piątku na sobotę, no przed piątkiem, no w sumie nad ranem w sobotę, mam busa z moją siostrą i mamą do Katowic, bo jutro lecimy do Chorwacji na cztery dni, od soboty do wtorku. To jest um, prezent mój i mojej siostry dla naszej mamy. Kupiłyśmy właśnie bilety lotnicze, zapłaciliśmy dwieście złotych od osoby w dwie strony i lecimy do Puli, czyli na północ Chorwacji. I też nie mogę się bardzo, nie mogę się doczekać tego krótkiego urlopu i tych pięknych widoków. Nigdy nie byłam w Chorwacji, zawsze ona mi się tak gdzieś tam marzyła, mojej mamie również, więc spełnimy gdzieś tam nasze małe marzenia, takie podróżnicze. I na pewno w dalszej części vloga Wam z tej Chorwacji, ogólnie z, całej tej, z całego tego naszego tripu wstawki wrzucę, tak żebyście przenieśli się razem ze mną do, do Chorwacji. I jeśli chodzi o książkę, którą ze sobą zabieram, no to zabieram książkę Piękni, lśniący ludzie Michaela Grothausa. Widziałam, że Łukasz Talking Cloud czytał i się zachwycał. Też um, kilka twórców, twórczyń czyta tą książkę aktualnie i dla nich jest to pretendent do ulubieńca, więc stwierdziłam, że sobie tą książkę zabieram na krótki urlop. Będę ją czytała, myślę, w busie do Katowic i też w samolocie i pewnie w Chorwacji, ale w Chorwacji, jak już będziemy na przykład na mieszkaniu. Więc tą książkę ze sobą zabieram.
Jest piątek, godzina dziesiąta, ja jeszcze jestem w piżamce. Jak możecie zauważyć, codziennie chodziłam zawsze w jednym naszyjniku z puzelkiem. Dostałam go dziewięć lat temu od mojego męża. Natomiast z Chorwacji przywiozłam sobie ten cudowny łańcuszek ze stokrotkami. I teraz zajął miejsce, on, on zajął miejsce po prostu puzelka. Natomiast w końcu się do Was odzywam po przyjeździe do Chorwacji, bo musiałam tutaj ogarnąć swoją przestrzeń i tak dalej. <laughs> Wróciłam we wtorek po dwudziestej drugiej byłam tutaj w domu. W środę była praca, wczoraj spędzałam czas z mężem, bo też miał wolne, a dzisiaj ja mam wolne, więc w końcu mogę coś do Was powiedzieć. I było cudownie, fenomenalnie, po prostu było fantastycznie. Moja siostra była już w Zadarze i w Splicie, natomiast powiedziała, że to się nie umywa do Puli, czyli do miasteczka z przepięknymi plażami, z po prostu urokliwymi zakątkami, jakby z przepiękną, z przepięknymi kolorami wody. Rewelacja, to były przecudowne cztery dni z siostrą i z mamą. Odpoczęłyśmy, opaliłyśmy się. Nie wiem, czy tu widać, ale przez tą koszulkę tutaj, o tutaj widać. Przez tą koszulkę tak nie widać aż tak mojej opalenizny, natomiast no jestem opalona i powiem Wam, że nie mogę na siebie przestać patrzeć. I teraz chodzę w takich krótkich topach. W końcu się przekonałam do tego, że takie topy są dla każdego ciała. Musiało minąć trochę i musiałam sobie tam poukładać w głowie, ale bardzo lubię chodzić teraz w takich krótkich topach, krótkich spodenkach i nie przejmuję się tym, że nie wiem, wystaje mi brzuch. No niemniej jednak było cudownie, jeśli myślicie o Chorwacji, to od siebie z całego serca polecam Wam Pulę. Ona leży na północy Chorwacji. Jest to półwysep Istria. Natomiast mm, jest fajnie skomunikowana ta Pula. Można dojechać tak naprawdę wszędzie autobusami. My oczywiście nie wyjeżdżaliśmy poza Pulę, tylko jeździliśmy miejskimi autobusami tam. Przemieszczaliśmy się z plaży do plaży. Kupiliśmy sobie trzydniową kartę na takie miejskie autobusy. Zapłaciliśmy od osoby dziesięć euro, więc naprawdę jest mało. No, z perspektywy tego, ile tam jeździłyśmy w ogóle, czy do miasta, na różne plaże. No, cudownie było, cudownie. Myślę, że e, te wstawki tutaj z Chorwacji Was do tego e, przekonały, żeby po prostu odwiedzić Chorwację. Ja bardzo, bardzo polecam. Aktualnie już chyba nigdzie się teraz nie wybieram <laughs> za granicę.
Pewnie we wrześniu albo w październiku mam lecieć z moją siostrą i z Asią Panda z książką do Paryża. Od piątku do niedzieli taki weekend. Zobaczymy, jak to finalnie się uda, ale no tak plan-, planujemy po prostu pewnie w paździer-, październik, wrzesień, bardziej październik właśnie polecieć do Paryża na trzy dni. Także zobaczymy. A kolejne takie wakacje z mężem za granicą pewnie w przyszłym roku, bo aktualnie zajmuje nas um, budowa. Co do książki Piękni, lśniący ludzie, no to zostało mi bardzo mało do końca. Jest to przepiękna książka, przepiękna literatura, przepiękny styl pisania autora o tym, jak wyglądać może przyszłość naszego świata. Mamy tutaj głównego bohatera, siedemnastolatka, który jest geniuszem technologii, który skrywa pewne tajemnice. I on pewnego dnia w Tokio, w, w sumie w takim dziwnym bistro, poznaje dziewczynę, która wiele zmienia w jego życiu. Ona też skrywa pewne tajemnice, natomiast no, te tajemnice mogą wielu zaskoczyć. Natomiast i ten styl i ten temat w ogóle mógłby być trudno, tak ciężko przedstawiony, że czytałoby się tę książkę dość opornie, ale styl autora jest tak genialny, że przez tą książkę po prostu się płynie. Jest fenomenalna w odbiorze ta pozycja i jest to coś, z czym się jeszcze nie spotkałam. Jeszcze nie czytałam takich książek, które tak, realist-, tak, tak, w tak realistyczny sposób pokazują jakby przyszłość naszego świata, że ja w tym osiadłam, ja w tym jestem, polubiłam bohaterów, relacje ich, um, jest między nimi chemia. No, przewspaniale się to czyta. Jeszcze przede mną sto, sto czterdzieści stron, więc no jeszcze troszkę. Niemniej jednak skończę na dniach i Wam um, opowiem całościowo o tej pozycji, ale ja już Wam ją polecam z całego serduszka. Jest świetna i będzie pewnie jedną z lepszych książek, jakie czytałam w tym roku. No, rewelacja. W tym roku Storylight i Signis Media wydają tak dobre książki, że aż chce się je czytać i o nich opowiadać. Na razie ode mnie to tyle. Ja idę się przebrać już z piżamy w takie domowe ciuchy. Zażywam sobie suple, idę zjeść śniadanie i jadę później do moich rodziców, bo robiłam sobie taki przegląd szafy, wyrzucałam te rzeczy, w których już po prostu nie chodzę. Moja siostra sobie tam przepatrzy, jak coś będzie chciała, to sobie weźmie, a jak nie, no to te rzeczy pojadą do, do takich kobiet, które mieszkają na wsiach, które mają nastolatki i bardzo lubią te nastolatki takie ubrania i zawsze się z nich cieszą, więc nie sprzedaję je, po prostu oddaję. Dlaczego mam, mam sprzedawać? Zresztą by Męcząca jest sprzedaż ciuchów na Vinted, przynajmniej dla mnie, więc wolę oddać tym, którzy potrzebują takich ciuchów na przykład. I też muszę dzisiaj zawitać na pocztę, bo wysłać różne tam dokumenty i też właśnie książkę, którą dziewczyna sobie kupiła ode mnie na Vinted. I więc uciekam na razie i odezwę się do Was pewnie później, jak już skończę tą książkę.
Cześć kochani, mamy sobotę, jest godzina za siedem szesnasta. Tutaj mam w kubeczku lemoniadę domową, robiłam sobie z przepisu z Thermomixa. To jest kubek szklany, rurka też jest szklana, to jest jedynie plastik, a ten kubeczek zamówiłam sobie na Temu. Co do pięknych, lśniących ludzi, to daję tej książce pięć gwiazdek na pięć. Jest absolutnie fantastyczna w odbiorze, fantastyczna w fabule, w bohaterach, w tematach, które autor tutaj nam, nam przekazuje. Bardzo się cieszę, że taka książka została wydana. Jest to literatura piękna, z wątkiem romantycznym, z wątkami społecznymi, które poruszają też temat człowieczeństwa samego w sobie. To jest książka, która mnie naprawdę wszystkim zachwyciła, chociaż nie ukrywam, na początku ciężko się ją czyta, ciężko się po prostu wbić w fabułę, w historię, w życie bohatera. Natomiast im dalej w las, <laughs> jak ja to mówię, tym zdecydowanie lepiej. Jak przebrnie się przez ten dość taki leniwy początek, to później naprawdę jest intrygująco, jest zaskakująco, jest tajemniczo, ciekawie. Są momenty, kiedy sami myślimy nad takimi retorycznymi pytaniami, kiedy zastanawiamy się nad swoim życiem, nad swoją przyszłością, nad przyszłością ogólnie całego świata. Sama jestem ciekawa, czy coś z tej książki się sprawdzi. Też sobie czasem zadaję takie pytania, jak to będzie kiedyś. Wiecie, ludzie żyjący w latach dwudziestych pewnie nie sądzili, że dwudziesty pierwszy wiek będzie tak wyglądał i że w ogóle dożyją takiego czasu, że przecież to już miało być, miało być kilka końców świata, ale ich nie było. Niektórzy Jakby moja babcia e, mówiła zawsze o tych szklanych domach. E, I co? I teraz są takie domy, przecież e, chodzi tutaj o te domy z takimi, wiecie, wielkimi oknami. W sensie my w naszym przyszłym domu też mamy takie wielkie okna i e, moja babcia to, to nazywała właśnie takimi szklanymi domami. Więc perspektywa cały czas się zmienia. Sama jestem e, ciekawa, jednocześnie się boję, jak będzie wyglądał świat e, za pięć lat, za dziesięć lat. E, mam nadzieję przede wszystkim, że nie będzie wojen, że nas to nie dotknie, chociaż nie, nie myślę o tym, nie nakręcam się i tak dalej. Jak ktoś o tym mówi gdzieś tam obok mnie, to staram się wyłączać, nie słuchać i proszę, żeby po prostu przy mnie o tym nie rozmawiano, bo nie chcę się nakręcać. Takie nakręcanie się wzajemne jest, myślę, kluczem naszego społeczeństwa, gdzie tak wzajemnie się nakręcamy, ale już chyba odbiegam od tematu. Niemniej jednak szalenie Wam polecam tą książkę. Jestem strasznie ciekawa, jak Wy ją odbierzecie, jak każdy z Was, każdy z osobna tą pozycję odbierze. Dla mnie to było bardzo dobre spotkanie z tą pozycją. Ona w ogóle zawsze będzie mi się już kojarzyć z Chorwacją, bo ją zaczęłam czytać właśnie w Chorwacji. Skończyłam sobie, skończyłam sobie czytać w domu. I w ogóle oprócz tego, zobaczcie, jak ta książka jest pięknie wydana, to to piękno również sprowadza się do wnętrza. Jest naprawdę świetne i wiecie, mogłabym tutaj cały czas się rozwodzić nad tą książką, jaka ona jest super, jaka jest świetna, co, jakie tematy porusza, no, ale ja Wam nakreśliłam, o czym mniej więcej ta książka jest, a naprawdę mnie e, mocno zachwyciła, więc to już jest e, samo, to samo w sobie powinno Was zachęcić do tego, żeby sięgnąć po pięknych, lśniących ludzi. Z całego serducha Wam ją polecam. Bardzo, bardzo polecam i jeśli przeczytacie, to koniecznie mi dajcie znać. Nie wiem, napiszcie do mnie na Instagramie, czy tutaj w komentarzu, dajcie mi znać, jak Wy tą pozycję odbieracie. I też możecie mi w sumie odpowiedzieć na pytanie w komentarzu, jak Wy sobie wyobrażacie przyszłość. Czy czasem o tym myślicie, jak ten świat będzie wyglądał. Teraz zabrałam się za książkę Pawła Leśniaka. Na pewno jestem na rozdziale pierwszym, <laughs> więc strona dosłownie dwunasta. Ale ja kocham kryminały Pawła Leśniaka. W sensie Paweł napisał jeden kryminał. Jest to Kim jesteś. Jest to tak dobre, tak genialne, tak zaskakujące, tak wow, że to jest, e, tamten e, kryminał jest jednym z lepszych reportaży, jakie czytałam w życiu. To jest pięć na pięć, naprawdę genialne. I ciekawa jestem, jak będzie w przypadku na pewno, także czytam i Wam dam e, znać.
Aktualnie zrobiłam sobie ciasto na drożdżówki z malinami i kremem pistacjowym, w sensie Wy już widzieliście te drożdżówki, jak wyglądają. Niemniej jednak, jakbyście się zastanawiali, skąd ten przepis, no to jakby bazą do tych moich drożdżówek jest przepis Thermomixa drożdżówki z truskawkami i kruszonką, tylko zamiast truskawek dodaję tam krem pistacjowy i maliny. Bardzo ciężko dostać krem pistacjowy, więc ja przy ostatnich drożdżówkach zamawiałam z Good Nut. Um, za trzydzieści złotych chyba bodajże ten krem był, a ten teraz, co używam do drożdżówek, no to nasz kolega przywiózł nam z Włoch, więc to jest włoski krem pistacjowy, bo Włochy w ogóle słyną z pistacji. I co wam chciałam powiedzieć? W ogóle wracałam, ostatnio sobie tak przeglądałam mój kanał i strasznie bym chciała wrócić do niektórych treści, do romantycznych, do takich, no tak, romantyczne czytanie. Coś takiego, nie. Coś, czytałam po prostu romantyczne książki. Ja w ogóle mm, uwielbiam romanse i cały czas żałuję, że wciąż mi brakuje e, czasu momentami na, na co? Na takie nowe treści. E, chciałabym w końcu nagrać drugi odcinek, mm, jedno zdanie, czyli wybieracie mi książki, dwie do czytania po, po pierwszym zdaniu z danych pozycji. Ja chciałabym wrócić do tych, bardzo bym chciała wrócić do tych romansów. No, naprawdę, albo wasze życiowe książki. To były tak, tak fajne odcinki, tak fajne serie tutaj u mnie na kanale, czy em, kiedy, prosi, kiedy zapraszałam twórców do nagrywania, ale teraz byłoby już mi z tym ciężko, niemniej jednak chciałabym wrócić do, do takich em, poprzednich moich serii. I widzicie same, sami, że te moje filmy nie są publikowane regularnie, chociaż staram się, no ale teraz była ta Chorwacja. Czasami uwierzcie mi, że nie mam siły, żeby coś nagrać i ja wiem, że to pewnie widać w tych treściach, chociaż te, naj, najbardziej lubię nagrywać vlogi, takie, wiecie, bardzo luźne filmy, ale no takie obiecywanie też jest głupie, bo też nie chcę Wam czegoś obiecywać, później Was zawiodę w jakimś stopniu. Niemniej jednak ja kocham nagrywać i nie przestanę nagrywać. Uwielbiam to robić i mimo tego, że wyświetlenia nie są jakieś spektakularne, to nie obchodzi mnie to. Ważne, że ktoś ogląda, że ktoś mi pisze, że moje vlogi są jego ukojeniem, że uwielbiacie oglądać vlogi moje na przykład przy kawie, że to jest naprawdę dla Was takie fajne spędzanie czasu ze mną, o tak. I to, jest, to mnie mega motywuje i cały czas chcę nagrywać. Chciałem tworzyć coś nowego, ale już nie chcę wymyślać nowych rzeczy na razie, bo chcę się skupić na tym, co jest. Nie chcę łapać się miliona, nie chcę łapać miliona srok za ogon.
Ale chciałabym na pewno nagrać kolejny odcinek jednego zdania i też jak czas pozwoli, w sumie zbliżają się wakacje, więc będzie ten czas, to chciałabym wrócić do tej serii romantyczne czytanie, gdzie czytam właśnie książki romantyczne, e, więc, więc super, chociaż w ogóle właśnie przez te romantyczne czytanie pokochałam Colleen Hoover e, i w ogóle romanse stały się jednym z moich ulubionych gatunków, więc mam bardzo wielki sentyment do tamtej serii i mam nadzieję, że mi się uda ten kolejny odcinek serii właśnie, czy jednego zdania, czy romantycznego czytania nagrać. Trzymam za siebie kciuki, a wy dajcie mi koniecznie znać, czy ten vlog Wam się podobał i co byście chcieli w ogóle zobaczyć jeszcze na moim kanale. Dzięki Wam bardzo, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!